Cześć i czołem, witamy Was serdecznie. Dzisiaj będzie tak, bitwa krzyżówek powiedzmy. No. Krzyżówki duże z numerem 19 i 24, dwa obozy. Zostawiłam po 4 litery. Zobaczymy, co wyjdzie. I dwie krzyżówki też to będzie tak jakby do tego dołączone. A w zależności, który obóz wygra. Nie no, później jeszcze sobie zrobimy owocową eksplozję i szybkie 50. Zobaczymy, co tutaj wydrapiemy. Dobra, zaczynamy od krzyżówek. Haha, dobra, może pierwszy 19. O tak. I mamy tutaj słowo grobla. A, mamy jeszcze szansę na bonus, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przybliżę Was oczywiście, żeby było lepiej widać. Będziemy lecieć. Czekajcie, muszę ustawić, żeby nie było. I lecimy. Ale pierwsze powiem tak. Prócz tego, że jest grobla i jest szansa. W pierwszej fioletowej mamy jedno słowo. Ewa. W drugiej mamy, w niebieskiej mamy Han. A w trzeciej mamy kalka. Więc zobaczymy, jakie są dalej literki. Mamy i po bonusie. <laughs> Bo w bonusie nie mamy i. I lecimy. Widać, widać. Chyba wszystko. I. Mhm. Dobra, niebieska. Dajcie znać, jak u Was pogoda, czy u Was też takie śniegi. Znaczy takie. O, mamy drugie słowo kciuk, czyli duże. Że sypie. Dobra, mamy drugie słowo. I zielony. Isztar. Nikodem. Mhm. Oby fajnie zrobiło. No zobaczymy, jeszcze mamy 3 litery. I lecimy. Mamy B. Jak Bożydar. Batman. O, dobra, mamy drugie słowo Alba. Mam nadzieję, że nic nie pominęłam. Chyba nie. Niebieskiej mamy w bonusie B, ale to już bonus nam nic nie da. Ale ciekawe, ile za bonus płacili? Czy tutaj coś jest? B? A, rozbitek. No i chyba tyle. Dobra, teraz zielone. Bukszpan. Jak tak dalej będzie, to zaraz będzie Wielkanoc jak nic, bo tak szybko ten czas ucieka. I brda. Nic? Nie. To lecimy. Kolejne mamy Y. Zobaczymy, czy się przyda i do czego się przyda. Rycyna.
No. W bonusie nie, i tak to nic nam nie da. Dysk. Tak ładnie się zapowiadało, a nagle się okazuje, że za mało tych literek, a W tutaj jeszcze było w niebieskiej. Dobra, zielone. O, i by wszystko załatwiło. Ale zobaczymy, jaką mamy ostatnią literę. G. O cie. Kręcę. Pierwsze tu, w fiolecie. Raz krzyżówka daje, raz zabiera. I teraz musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, którą powtarzałam niejednokrotnie. To jest zabawa, to są gry i tak naprawdę nie wiemy, biorąc jakąś zdrapkę czy cokolwiek innego, co może być, czy jest wygrana, czy nie ma wygranej, więc pamiętajmy o tym. G. Dobra, mamy co? Drugie słowo. Ale drugie słowo nic nam nie daje. Więc i tu dwa, i tu dwa słowa. I w zielonej sprawdzimy, czy będziemy mieć drugie słowo. Nie. Dobra. Ta krzyżówka razy jeden. A w bonusie było... Uuu, stuwa. To by było. To by były rekordy. B. Ej, mamy wygraną. Serio? B, B, B. Dobra, wracam. Czekajcie, bo mamy wygraną. To zaraz będziemy szukać. <laughs> Okej. B, B, B. Czyli ja na szybko coś nie popatrzyłam. Dobra, czyli przyznaję się, w którejś musi być jeszcze wygrana. T było nie. R nie było. B, B, B. No to musi być gdzieś, że dycha. S było? Nie. X nie. No. Albo w fioletowej, bo już są dwa słowa, albo w niebieskiej. No jakoś nie ma innej możliwości. P? Nie było. O też nie. T nie. No cię kręcę. Fajnie, że wygrana jest. Ale teraz będziemy szukać tych słów. To jest to słowo jedno, nie?
O, zakole, ale to nie jest słowo.
Gdzie masz zakole?
Ale nie ma ja nie wiem, gdzie to jest to słowo jeszcze. B, B, B. Dobra. Czekajcie, muszę zatrzymać i sprawdzić kontrolne, bo to jest śmieszne. Dobra, wracamy. Słuchajcie, no pewnie, że była wygrana. Aj. Kciuk, han, gat. Czyli dycha. <laughs> Ale to jest fajne. Przynajmniej jest, no mamy po prostu dychę, nie? Nie zauważyłam tego, że tutaj jest już zdrapane. No najlepiej chyba drapać wszystko na raz, a nie dodrapywać, no ale nic. To lecimy do tego z krzyżówką z numerem 25. Mamy jedną, jedyną literkę, którą zostawiłam. Tutaj mamy jedno słowo, w drugiej krzyżówce mamy jedno słowo, a tutaj już, no już na pewno nie będzie grdyki. I zobaczymy, jaka będzie ostatnia litera R, A. Patrzymy. D. To teraz szukamy D. Nic. Nam nie da w pierwszej, a w drugiej. Czy D coś da? D się nie spodziewałam chyba.
Jedna słowo.
Aha, drugie słowo, no to udo. No właśnie, udo, czy się nie udo i się chyba nie udo. A, T to tak to by dało, ale D nie, sprawdźmy kontrolne. A, no nie, jest wygrana. Naprawdę, ja nie mogę drapać, muszę drapać na odcinkach, nie mogę drapać wcześniej. Dobra, fajnie, bo mamy wygraną. Teraz pytanie. <laughs> I znowu teraz szukaj wygranej. <laughs> C było? Bo może C było i wtedy byłoby drugi chleb. A jednak, no nie. Dobra, bo <laughs> to jest śmieszne. Jest tak, tu jedno słowo na pewno neo. W drugiej słowo udo.
W pominęłaś, widzisz?
A widzicie? No widzicie, no. Dobra, mamy wygraną. <laughs> Widzicie? Pominęłam, to dlatego. Wygrana tutaj też 100 zł. O kurczaczek.
By była.
No, ale patrz, tu i tu w grobli stuwa, w bonusie stuwa, to już niedługo wydrapiemy stówę.
Dobra.
Więc te krzyżówki są górą, a teraz zaczniemy od tej drugiej. Ustawione przypadkowo, więc i tutaj też szukamy z numerem 26. Też szukamy, prosiłam, żeby nie było jedna obok drugiego, no ale nie, no to dobra. Jedna jeszcze literka, jak widać mistrza nie będzie. W pierwszej jest jedno słowo, w drugiej są dwa słowa i naprawdę mam nadzieję, że <laughs> wszystko wydrapałam wcześniej. Dobra, lecimy z tym. Będzie może O, T. Zobaczymy. A jest U. U, U, U. Bóg to jest drugie słowo.
Salzburg.
Dobra. A później, widzicie, dlatego są właśnie te kontrolne. Bo się człowiek nie pomyli. Mamy Iga Bug w pierwszej, a w drugiej U szukamy.
Laguna.
Ale to nie ma L. I chyba tyle. Chyba Ikra i Irak. Kontrolne. Fanfrara. O, dobra, różnie. Bo jest P, O, uf, <laughs> P, O, G. A sprawdzimy, ile za mistrza płacili. 10 zł. No, czyli tanie. Okej, dobra. Krzyżówka z numerem 24. Akcent w bonusie, więc nie wiem, czy chodzi o akcent, czy chodzi o zespół, ale mamy jeszcze 4 litery, więc w bonusie mamy szansę i zobaczymy, co wydropiemy. W fioletowym dwa słowa, BMW i ironia. Pamiętajmy to, żeby później nie było, że będziemy szukać. W niebieskiej jest kra i chyba tyle, jakby było E, ale nie było. A w zielonej mamy... Aha, w zielonej nie mamy. Dobra, to lecimy. Jeszcze jedna X. X nawet nie szukam. T. Więc w bonusie mamy jeszcze szansę, jeżeli będzie C i E. I fioletowej T. Sztygar. Tu. Co? Aha, że data. Aha, tu. <laughs> Altruizm. A jeszcze tu. Czyli G by bardzo fajnie zrobiło nawet. Chyba tyle. T chyba więcej nie ma. W niebieskiej. Dobra, w niebieskiej mamy słowo narty. Nie widzę więcej. L nie było, E nie było, G nie było. Dobra, czyli mamy dwa słowa też w niebieskiej, a w zielonej jakoś, nie wiem, rzadziej jest w zielonej wygrana. Może dlatego, że nie wiadomo, jaki tu może być mnożnik i dlatego dają rzadziej. Nie było D? Nie. L nie, więc O, O było. O, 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 O było. G nie było. Dobra. Lecimy jeszcze dwie litery. J, czyli po bonusie. I D. Chyba tyle. Niebieski. Yoga. Chyba tylko J dali dla tych dwóch wyrazów. Aha, trzech. Ale <laughs> nic to nam nie da. I w zielonej. No tak, ale L nie ma. Bojer.
Mhm.
Pierwsze słowo do dziennika.
I nawigacja. Ok, i ostatnia litera. Fanfara? P. P. Co nam da P w takim układzie? Czy da nam... Aha, ale nie, chyba nie da nam wygranej. Epilepsja. G nie dali, bo by za dużo dało. P. <clears throat> Tu w ogóle nie widzę P. I w zielonej lipa. No to dobra, mamy drugie słowo pustka, ale nie ma do końca, bez polewki nawet. Epilog, chyba tyle, nie? Dobra, pustka, bojar, wszędzie są po dwa słowa. Razy trzy, no to jakby było, to by, trzy słowa to by było konkretnie. Dobra, wygrana w bonusie to... O, 200 płacili za akcent. Uhuhu. I C, E, dobra, nie, C, B. Wiemy, że różne. C, B, U. Więc ta strona krzyżówek nie wygrała, ta strona wygrała i drapiemy sobie szybkie 50. Zobaczymy, może tu będzie 50 i później owocową eksplozję. I lecimy. W bonusie wiadomo 50 zł, tutaj trzy takie same kwoty. I mach. 50 tysięcy. 50 tysięcy. Już myślałam, że 50 tysięcy. Wow, już miałam podskakiwać. 50 zł, 50 zł, 4 zł, 500. No to dajcie te 50 zł i 500, 100 zł i 4 zł, więc wrzucili tak naprawdę wszystkiego obok i worek. Więc tutaj różne, tu różne, a było blisko. A teraz lecimy z owockami. Gdzie tu są winogrono i jabłko. Winogrono, jabłko. Ojejku, tu. Winogrono. Gdzie masz jabłka? A. Chyba tyle. Karombo i wiśnie. Wiśnie. Co to jedna wiśnia? Aha. O, i obok karombo. Ananas, truskawka. Truskawka. To jeszcze to i... Dobra.
Ananas. Ananas. I chyba tyle. Jeszcze arbuz. Brakuje cytryna, borówka. Pierogi z borówkami są dobre. Cytryna, cytryna. Widzisz coś tu jeszcze? Bo ja nie. No to lecimy. Banan i gruszka. Gruszka samotna. A nie. Dobra, cztery ostatnie. Kiwi, figa. Kiwi, figa. Figa, figa. Figi. Aha, kiwi. Czyli piera z Włochami. O, przepraszam. Ach. Okej. Melon. I ostatnie. Kokos. No jak żeby inaczej. Kokos. Więc różne nawy. Dobra, podliczymy to szybko, posprawdzimy, czyli owocki i szybkie 50 nic nie dało, a w starciu krzyżówek mamy <laughs> to nie, ale tutaj mamy, tu mamy trzy słowa, czyli mamy dychę i tutaj mamy piątkę, bo też trzy słowa, więc fajnie. Dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj, pójdzie na pomnożenie, a jakże. Trzymajcie się i dobrego dnia. Pa, pa!